Witam Was, zapraszam do rozkładu dla ryb na marzec. Jeśli chodzi o miłość, relacje, związki, sprawy sercowe, uczuciowe, sprawdzimy sobie, co tutaj energetycznie, o czym te karty chcą Ci powiedzieć, na co zwrócić Twoją uwagę. Pamiętaj, jest to rozkład ogólny, więc weź to tak, to co czujesz. No, nie bierzemy niczego na siłę, proszę o takie mądre podejście, o dystans, bo rozkłady mają pomagać w zrozumieniu, w ułatwieniu sobie czegoś w życiu. No dobrze, przechodzę do rozkładu. Zaczynamy. Jak to wygląda energetycznie na najbliższe tygodnie? O czym Wszechświat chce Tobie powiedzieć? Taka miłosna jakaś jest tutaj scenka pokazana. Idzie sobie wiadomość, idzie, idzie i dojść nie może. No bo ten człowiek, on ma wahania, czy zrobić coś w twoim kierunku, czy powiedzieć coś do ciebie, czy nie mówić. Bardzo się tobie ktoś przygląda, ktoś cię obserwuje, macie tam na oku swoim. Taka jest energia, jakbyście przechodzili przez coś specyficznego, co nie jest łatwe, jest jakimś tam ciężarem i tutaj też dla Ciebie taki czas takiego wyleczania się, odpoczynku. Może będziesz nabierać sił po bardzo trudnym okresie i nastaje moment takiej pauzy, takiej ciszy, tak się tutaj zakradam po cichutku, ale nie wiem, czy się odważę. Chciałoby dojść do konfrontacji pomiędzy królem i królową. Jesteście taką parą bardzo uczuciową, wzajemnie do siebie. Bardzo tutaj są oni związani takimi splotami miłości, ale mają jakieś ale oboje gdzieś duszą w sobie te emocje, to uczucie, coś ich blokuje. I może to jest podejście takie właśnie rozsądkowe, takie zdrowe przyjęliście I też to jest wyzwaniem, że utrzymaj ten stan, też tak się postaraj przefiltrować pewne rzeczy. Tak tutaj karty stawiają Cię w takim wyzwaniu, abyś myślała, abyś nie biegła właśnie za tym zachłystem emocjonalnym, uczuciowym, ale wytrwała w tym, w takim postanowieniu, w takiej właśnie postawie, że to jest dobre dla Ciebie, że wiesz, że to będzie mądre, mądre po prostu, bo coś jak ja polecę za tym sercem w tej sytuacji i się do niego odezwę i coś zrobię w jego kierunku, to może być głupie. Może ja siebie tutaj, nie wiem, narażę na jakieś takie niezbyt fajne okoliczności. No dobra, no to jest takie wyzwanie dla Ciebie, ale tak oboje gdzieś tam siebie czujecie, o sobie myślicie i obie strony mają wielkie pragnienie porozmawiania ze sobą, powiedzenia czegoś, przekazania wiadomości, ale się gdzieś zderzamy, uderzamy się o ścianę, bijemy głową w jakiś mur i w pewnym momencie ja czuję, że ten mur jest nie do przebicia i tak sobie gdzieś tam pauzuję, zatrzymuję się. Jest człowiek, który patrzy na ciebie, który mocno gdzieś tam przyczepiony jest do ciebie, chociaż też łatwiej pewnie by mu było, tak sobie myśli, gdyby się od ciebie uwolnił, gdyby o tobie zapomniał. Nie przychodzi to takie coś. To też możesz ty też mieć podobną energię, że z racjonalności wynika, że powinniśmy się rozstać, bo nam się nie klei, nie układa, nie mamy sprzyjających warunków. No ale uczucie jest bardzo głębokie z obu stron i tutaj jakby jedna ze stron może mieć przeogromną potrzebę, może przyjść z takim, wiesz co, z takim nakłanianiem ciebie albo z, no nie wiem, jakby się tak, bo takie jest przyczajenie ze strony jednej osoby. I pójdę, odezwę się i takie są upadki i wzloty po prostu tej relacji pokazane i zarówno walczymy ze sobą oboje, żeby czegoś nie zrobić w stosunku do tej drugiej osoby, jak i też są momenty, kiedy nas bardzo, bardzo ciągnie, bardzo pcha ku temu, żeby właśnie coś zrobić. I tu jest takie rozważanie, i tu jest taki dylemat, takie gdybanie, zrobić, co nie zrobić, odezwać się, czy nie odezwać, bo jak się odezwę, no to muszę powiedzieć słowa, które być może spowodują, że my już nigdy się do siebie nie odezwiemy, że to będzie oficjalnie takie zakończenie. A tak jakby gdzieś tak zawisło to w jakiejś chmurce, my wiemy, my rozumiemy, zdajemy sobie ze wszystkiego sprawę, ale tak jakby jakieś słowa nie zostały wypowiedziane. My o nich myślimy, my czujemy, co się dzieje, ale nie przechodzi nam coś przez gardło. I tutaj obie strony borykają się z komunikacją względem siebie. Bo jest miłość, bo są uczucia, dlatego to jest takie trudne. No dobrze, i jeszcze aniołeczki, słóweczko.
Zaufanie. Zaufaj, po prostu zaufaj, że to, co się dzieje, dzieje się właściwie w odpowiednim momencie, najlepiej dla Ciebie. Po prostu zaufaj temu też, że wszystko, co najlepsze, gdzieś jest przed Tobą. Bez względu na to, jak się teraz czujesz, jak i że też zaufaj może jakiejś osobie, zaufaj sobie samej, także pamiętajcie o tym zaufaniu. Ono jest bardzo ważne. Okej, dziękuję za uwagę, do usłyszenia.